No dobra, powrót do klasyki. Ostatnio nie poszło, czyli dzisiaj z powrotem kaster, orzeszek. Tu mamy taki miksik. Ten powiedzmy drobny trochę zanęty, peletu, dwójki. Tam w wiadereczku czeka grubszy towar. I pelecik dwójeczka, lekko zatipowany ośmiornicą z dynamita. Środek zbiornika. Jedna wędka pod tamtym brzegiem, druga w połowie. Mam trochę czerwonych robaków, chcę zobaczyć może z klasykiem. Troszkę powalczę, zobaczę. Trzy wędki, bo jedną nęcę już zacząłem nęcić, leży tam koszyk zarzucony. Ale wszystkie dystansowe. Mam tu rozłożony drobny federek, ale jak się zacznie coś dziać, to wtedy z klasykiem zobaczymy. No dobra, nęcę, nęcę, nęcę. Szkoda czasu, 10 już. Wieje dzisiaj strasznie. Powiem wam, że nie chcę tego nawet nagrywać, bo wiem, jak to się skończy. Wiatr prosto w siebie i niestety. Odławiam sukcesywnie z dystansu te leszcze, tylko powiem tak. Wielkością nie powalają, są coraz mniejsze. Dosłownie trafiają się żyletki takie po 20, po 25 cm, no ale coś tam się dzieje. Ale liczę po cichu, fajna pogoda, okres też, po cichu liczę na jazie. Zobaczymy, może uda się dobrać do tych jaziorów tutaj. Te jaziory są piękne, wolałbym łapać te jazie niż te leszcze, no ale co, zobaczymy. No i dobra, tyle co wyłączyłem aparat, słabe branie, takie chimeryczne i stało się. O, chodź tu przyjaciel. Oj, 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 jeszcze wypoczął. Zobaczcie. Piękne, co? To są ryby. Przerośnięte płocie. Piękne, uwielbiam je. Uwielbiam jazie, uwielbiam liny i karasie. Super są te ryby.
Co? Trzeba go wypuścić. Ale pokażę wam go z bliska, bo jest naprawdę co pokazać. Nie wiem, czy mam jakąś miarkę. Zobaczcie. Na starej tacy miałem jeszcze miarkę, normalnie muszę ją... O, mam coś. Zmierzymy go. Dobra, mierzymy. No nie chcę być inaczej. 52, kochani, 52 cm. Zobaczcie, 52 pięknej ryby. Nie wiem, czy mi się to uda, ale postaram się wam to pokazać. Zobaczcie, pyszczek. Nie przybliżę tego, ale tak. 50, niecałe 2. No dobra, uznajmy 51. To i tak jest piękny kawał ryby. Dobra, denerwuję się tutaj. Majestatycznie. Dobra. Był jeden. Może będzie i drugi. Powiem wam, że tutaj mam zanęcone gdzieś ten 30 metr od rana. Pelet nic, zanęta nic, dumbbellsy. No dosłownie robaki nic nie daje. Nic nie daje efektu. Dosłownie nawet jednej obcierki nie miałem na bliskim dystansie. Z daleka coś tam się dzieje. Chyba po prostu przerzucę się po prostu na dalszy dystans tylko i dwie 90 obstawimy i tam się coś przynajmniej dzieje. A tak to kicha. Dobra, mówimy. Zobaczcie, mamy kaliber większy. Piękny, już mieniący się leszcz, gruby, fajny, ale zobaczcie to. Pojawia mu się wysypka. To jest aż niemożliwe. Dobra. Poszedł. 3 minuty. Pamiętajcie, stoper to podstawa. No dobra. Mamy następnego, nie wiem. 10? Koło 10. Już dwie wędki na 90 metrze.
Haczyk tutaj czyjś jeszcze scholowałem. Dobra, testuję nowe mikrony. Suszę je sobie, bo kurczę, powiem wam, że przynęty super, ale tak miękkie, że dosłownie same zbadają z bagneta. Trzeba je trochę przesuszyć, ale jak nie, to pójdą w piekarnik na kilka sekund, żeby trochę się wysuszyły, były twardsze. Mamy Swifta i mamy orzeszka, ale są super, ale miękkie, jak nie wiem, i spadają. Dobra, wypuszczamy leszcza, łowimy dalej. No dobra, biorą cały czas te leszcze. Pasowałoby coś zmienić, spróbować się dobrać do innych. O. A co tu mi się stało? Gdzieś tu jest. O, jest, jest. Weźmiemy, zarzucimy na pelecik. Zwykły, poczciwy pelecik. Zobaczymy. Może to coś zmieni. Przygonimy może coś innego. No dobra, zobaczcie, krótki rękawek, mamy kurczę 17 października. Dosłownie, kurczę, podwijam sobie nogawki spodni, bo jest tak ciepło, że szok. Dobra, krótkie podsumowanie. Jeszcze na pewno nie kończę, ale coś już chcę sobie utrwalić. Przeszedłem z powrotem na ten krótki dystans, który był nęcony z rana. Zobaczymy na robaki i później wrzucę się tam metodą. Jak to nic tam nie da, to nie wiem. No, tam jest dobry towar, a nic nie przyniosło to efektu. Nie wiem dlaczego. Po prostu te ryby... Ja wiem dlaczego. No po prostu one tak są nauczone pewnie. Tego się trzymam. Ale no... Mimowolnie te ryby powinny tu podejść. One nie chcą podchodzić tak z tej strony bliżej brzegu, no ale trudno. Ten 90 metr tutaj, kurczę, tak się mówi, 90, tak sobie mówię, 90, to nie wiem, to jest 80, 80 któryś łowię. Czyli tak można powiedzieć, że jest 10 metrów od brzegu. Akurat jak jest spad z tamtej strony. I tam kurczę te ryby potrafią stać, a tutaj możemy nęcić i te ryby nie chcą tu podejść. No po prostu tam wiedzą, że tam jest bezpiecznie i tyle. Taka moja takie moje twierdzenie. No ale zobaczymy, czy to kiedyś przełamę. Zobaczcie, no pięknie. Woda flauta. Mała falka czasami się tam pojawi. No ale też tak jak zawieje, to potrafi dobrze dmuchnąć. Taka typowa jesienna pogoda, ale podobno dzisiaj ostatni dzień ciepłej, jutro ostatni dzień takiej ciepłych temperatur. Później już ochłodzenie. No zobaczymy. Łowimy, łowimy. Zobaczymy. Jeden jaź, kupa leszczy, zero karpia. Nie wiem, no teraz zobaczymy. Rzuciłem na pelecik, może ten pelecik coś przyniesie. Jakąś zmianę. No jak nie, no to nawet nie mam nic grubszego, mam jeszcze dychy chyba jedne przynęty. Zobaczę, jak nie, to tą dychę za... Może jakiś zabłąkany karpik jeszcze ostatni w tym sezonie się trafi. Trzeba być dobrej myśli. Dobra. Widzimy się przy rybie. No dobra, przyszło kończyć. Leszcze trochę siadły, ale cały czas pobierają. Nie wiem, mam 20-30 sztuk na koncie jednego jazia i to wszystko. Przeszedłem później na ten pelet jako przynętę, nic się nie wydarzyło. Teraz mam zarzucone tylko na pelet 2 mm podajników bez zanęty. Zobaczę jeszcze, może jak coś się ładnego, to na pewno na końcu zobaczycie. Przeszedłem też na tą krótką linię z robakami, nic się tam nie działo, a więc krótka linia umarła na kamieniu. Sięgamy horyzontów. No dobra, to by było na tyle. Jeśli się podobało, to poproszę o jakąś łapkę w górę lub w dół. Może coś zmienić, coś poprawić. Dajcie znać. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia, do następnego. Trzymajcie się.